Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj pojawiamy się u Was z kolejnym kompaktowym tytułem, który wylądował u nas na stole dzięki wydawnictwu Lucky Duck Games Polska. A jest tu mowa o grze Esy Floresy. Bardzo mała, bardzo szybka, kompaktowa gra z dość dużą dozą losowości, ale też z jeszcze chyba większą domieszką planowania i strategii oraz kombinowania. Zapraszamy Was do tego, żebyście zapoznali się z tym, na czym polega rozgrywka i za parę minut jesteśmy z Wami ponownie i dzielimy się naszymi wrażeniami. Jak z pewnością zauważyliście, zawartość esów floresów jest dość kompaktowa. Bloczek, na którym będziemy notowali, ile zdobyliśmy punktów, oraz talia kart, która będzie służyła nam do rozgrywki. Bloczek na chwilę odłóżmy i skupmy się na kartach, które mamy. Nasze karty są jednostronne, czyli po prostu, no okej, dobra, są dwustronne, ale rewersy wszędzie tak wyglądają samo. Tak samo. Mamy nasze karty i co możemy na tych kartach znaleźć? Przede wszystkim karty mamy, jak zauważyliście, w różnych kolorach, co nie będzie bez znaczenia dla przebiegu rozgrywki. Ale nie jest to aż tak bardzo istotne, jak to, co możemy na tych kartach znaleźć jeszcze. Czekajcie, zaraz Wam znajdziemy, o, taką, która pokaże wszystko dokładnie. Mamy na górze nazwę karty, co możemy w stu procentach zignorować. Mamy również takie symbole serc na niektórych kartach. Będą to punkty, które zdobędziemy w momencie, jak te karty znajdą się u nas na obszarze gry. Oraz na samym dole lwia część kart posiada zadania lub warunki, które pozwolą nam dodatkowo punktować na koniec każdej z trzech rund, podczas których będziemy podliczali nasze punkty. A więc tak, mamy nasze karty, tasujemy i układamy wszystko w stosie. Następnie pierwszy gracz wybiera dwie karty. Podgląda, co na nich się znajduje, zapoznaje się z tym, ile dają punktów, jakie mają warunki i następnie decyduje, jak je zagra przeciwnikowi. Jedną kartę zagrywamy odkrytą, druga natomiast z kart ląduje tak. Przeciwnik zna tylko jedną kartę i może albo zdecydować się na to, co oczywiste, albo może spróbować zagrać w ciemno i zabrać tę kartę, która jest zakry- zakryta. W momencie, gdy przeciwnik decyduje się na zabranie jednej karty, druga wędruje do nas. Więc powiedzmy, że my się zdecydowaliśmy, żeby zabrać tę kartę. Ona idzie do nas na obszar, druga idzie do przeciwnika. Następnie to my bierzemy dwie karty Odkrywamy, patrzymy, jakie, spełni, jakie na nich znajdują się warunku, warunki, ewentualnie ile dają punktów i robimy dokładnie to samo. Jedna idzie zakryta, druga idzie odkryta. Przeciwnik decyduje, którą chce wybrać. My bierzemy tą, przeciwnik bierze drugą. I gramy tak do momentu, kiedy nie znaleźliśmy się w sytuacji, iż znajdują się na obszarze i naszym, i przeciwnika po cztery karty. W momencie, gdy mamy już cztery karty na obszarze, przechodzimy do wstępnej fazy punktowania, do przygotowania do punktowania. Bierzemy nasze karty, które mieliśmy zakryte, odwracamy i umieszczamy je troszkę niżej niż te karty, które mieliśmy odkryte, tak żeby było łatwo rozróżnić, które z tych kart zdobyliśmy jako odkryte, które jako zakryte, gdyż to też nie jest bez znaczenia, jeżeli chodzi o punkty, które zdobywamy. Następnie zaczynamy jechać od lewej do prawej, sprawdzając wszystkie karty po kolei. Najpierw zapoznajemy się z warunkami, które są tutaj na dole, gdyż niektóre z tych warunków odpalają się w fazie przygotowania do punktowania, czyli właśnie podczas odkrycia tych kart. Sprawdzamy, rozpatrujemy po kolei każdy warunek. Zazwyczaj dają one nam dodatkowe punkty, czy to za określone rodzaje kart, czy to za karty, które mieliśmy pozyskane jako odkryte, zakryte. Tutaj naprawdę tych warunków jest sporo. Sprawdzamy, ile dają nam punktów te warunki, które mieliśmy na dole. Każdą kartę rozpatrujemy osobno i zbieramy z niej punkty. Dodatkowo otrzymujemy punkty za wszystkie takie oto serca, które znajdują się na naszych kartach. W momencie, gdy gracze już to zrobili, mamy te punkty sprawdzone. Zapisujemy, ile punktów zdobyliśmy w pierwszej rundzie. Zbieramy wszystkie karty z obszaru gry, tasujemy, znowu umieszczamy na stosie. Ponownie tak samo przebiega schemat, czyli zagrywamy przeciwnikowi jedną odkrytą, drugą zakrytą. On zagrywa z kolei kolejnemu graczowi, jeżeli gramy we trójkę. Do momentu, kiedy znowu nie mamy czterech kart, odkrywamy, punktujemy, notujemy, znowu zbieramy wszystko jeszcze raz, tasujemy, rozgrywamy ostatnią, trzecią rundę. W momencie, kiedy mamy nasze cztery karty ponownie umieszczone na obszarze gry, sprawdzamy, notujemy punkty, a następnie po prostu podsumowujemy wszystkie punkty każdego z graczy, ile się udało zdobyć przez wszystkie trzy rundy. Kto punktów zdobył najwięcej, wygrywa. Krótko, zwięźle i na temat. No, jak zauważyliście, bardzo szybko ta gra leci. Bardzo fajna, jeżeli chodzi o dawkę emocji i tej niepewności, która nam towarzyszy podczas rozgrywki. Dobrze, zacznijmy chyba od plusów. Co Ci się podobało?
To znaczy, mi się podoba ta taka nutka niepewności, która jest w tej grze, tak? Czyli mamy jedną kartę odkrytą, drugą zakrytą. I tak na dobrą sprawę, okej, ja wybieram tę kartę dla Ciebie, ale do końca nigdy nie jestem pewna, którą kartą wybierzesz.
Hmm?
Bo tak jak im więcej rozgrywek bierze się pod uwagę, im częściej się z daną osobą gra, tym bardziej się można przewidywać sposób myślenia tej osoby.
I tym trudniej potem jakoś uzyskać kartę, na której nam zależy, bo ta druga osoba już wie, że mamy taką, a nie inną taktykę.
Mhm.
Więc naprawdę jest tu sporo do pokombinowania i jak na taką kompaktową grę, to naprawdę wow.
No naprawdę, te trzy rundy lecą błyskawicznie i to, co wspomniała Paulina, jest tu naprawdę dość dużo kombinowania wbrew pozorom, gdyż no, dobieranie tych kart, okej, no widzimy, że obie są fajne. O, jedna da nam więcej punktów, druga da nam mniej, ale jedna jest silniejsza. I teraz tak, jakby je zagrać? Czy tą, która jest oczywiście lepsza, odkrywamy, żeby podpuścić przeciwnika, żeby ją zgarnął, a my weźmiemy wtedy tą zakrytą, której akurat warunek nam pasuje bardziej do tego naszego układu, który ma, mamy na stole? Czy zagramy inaczej? No tu do końca nigdy nie wiemy, jak zachowa się przeciwnik, nie wiemy, którą weźmie kartę. Problem jest też taki, że jego jeden niewłaściwy ruch, którego nie przewidzieliśmy i zabranie karty, którą akurat my chcieliśmy, no może nam zburzyć cały układ na naszym stole, gdyż te karty mają dodatkowe warunki, nie tylko punktują za te same serca, które się pojawiają na kartach, ale głównie punkty zdobywamy za te warunki, które są poniżej. No tu jedna niefortunnie dobrana karta może naprawdę nas pozbawić dość dużej ilości punktów.
No, ale to, to też jest fajne, bo to wzbudza emocje, tak? Czyli siedzisz nad tymi kartami i się zastanawiasz, weźmie tą czy nie weźmie, weźmie czy nie weźmie.
Mhm. Mhm.
No, dla mnie to jest taki efekt naprawdę przyjemny, który powoduje, że no jakby jestem zaangażowana w tą grę i rzeczywiście chciałabym mu podsunąć, no weź to, <laughs> czego się zastanawiasz. Także naprawdę jest to przyjemne i sama rozgrywka też jest na tyle dynamiczna i na tyle krótka, że też nie ma takiego efektu zmęczenia, że już chcemy, żeby się skończyło. Naprawdę jest to jakby spięte w całość i fajnie to wygląda.
Tak, tu mamy naprawdę bardzo szybkie trzy rundy, które dostarczają dość dużo emocji, dość dużo niepewności i nie zdążymy się tą grą zmęczyć, ani nie zdążymy spalić naszych zwojów mózgowych.
Mhm.
Dostajemy akurat taką dawkę adrenalinki, jakiej chyba byśmy potrzebowali.
Tak. Nie zdążymy się pozabijać.
Tak, jeżeli chodzi o tak kompaktową grę, naprawdę, tu jeżeli chodzi o samą grywalność, o to, co ona ma do zaoferowania, jest wow.
<laughs>
No oczywiście nie sposób nie wspomnieć w przypadku tego tytułu również o wykonaniu, gdyż ono, jak w przypadku wszystkich tych pozostałych małych gier, które teraz wyszły, jest naprawdę świetne. Bardzo fajne grafiki i naprawdę ten tytuł możemy z czystym sumieniem polecić osobom, które uwielbiają rywalizację.
Tak, no i przede wszystkim jest tutaj dosyć duża los, do, doza losowości, więc trzeba się z tym po prostu pogodzić.
Tak.
Biorąc ten tytuł do ręki, no jakby trzeba zdać się na jakby przeciwnika i na jego decyzję.
Mhm.
Możemy planować, no ale w rezultacie jakby kończy się to na tym, że ktoś jakby podejmuje decyzję za nas.
No tak, no czasami nawet ten nasz najlepszy plan, no, ta losowość potrafi zburzyć, ale jeżeli mm, pogodzimy się z tym, że ta gra ma w sobie tą nutkę losowości, Nie powinno nam to chyba za bardzo popsuć rozgrywki.
Nie wiem, trzeba po prostu podejść do tego świadomie, że to jest taki typ gry i koniec, kropka. No jakby nie ma co oczekiwać, że tu w jakiś będzie plan długofalowy i będziemy go realizować systematycznie.
Tak. No tak, no bo tu jeżeli chodzi o ten tytuł, to chyba nie ma większej ilości tych minusów oprócz tej samej losowości. Tu jeżeli chodzi o plusy, chyba wymieniliśmy wszystko. No okej, no może mi osobiście ciutkę brakuje więcej chyba różnorodności tych zadań może na kartach. Aczkolwiek to, to też nie jest coś...
To znaczy, gdyby ta gra miała trwać dłużej, to tak, zgodzę się z Tobą, to musiało być rzeczywiście więcej tych zadań różnorodnych. Natomiast na te dwadzieścia minut, no myślę, że to jest w zupełności na to, żeby po prostu rozegrać tą partię i, i jakby jest okej, nie?
No,
Ja...
no tym bardziej, że zawsze możemy tą grę sobie rozbudować, jeżeli mieliśmy szczęście i kupiliśmy zestaw sobie z kartami promocyjnymi, no to te promki też trochę zamieszania w tej grze wprowadzą i troszkę ją rozbudują.
Dokładnie.
Tak. E, tak, i jeszcze zanim się pożegnamy, zielony mepel, tak.
Nasz przyjaciel. <laughs>
Standardowo podczas filmów, które teraz będziemy publikowali do trzynastego grudnia, gdyż właśnie tego dnia kończy się kampania na Wspieram To, na której możemy wesprzeć Ludiversum, kawiarnię planszówkową, która zbiera pieniądze, aby przetrwać ten trudny czas pandemii. Wszyscy wspierający są mile widziani. Naprawdę można zdobyć masę fajnych gadżetów, masa fajnych promocji, gry, również w wersji print and play dla praktycznie wszystkich wspierających, którzy wesprą od określonego poziomu. Naprawdę pomagajmy sobie nawzajem i potwierdźmy to, iż psychofani gier planszowych są w stanie wesprzeć innych psychofanów gier planszowych, którzy nie tylko prowadzą kawiarnie, ale też organizują planszówkowe eventy. Więc zachęcamy Was bardzo serdecznie do tego, żebyście jeszcze do tego trzynastego grudnia spróbowali wesprzeć kampanię. Zobaczycie, warto, jeżeli uczestniczycie w nocnym graniu w Arenie Gliwice, odwiedzacie Ludiversum w ich lokalu albo przyjeżdżaliście na planszówki w Spodku z całej Polski, wesprzyjmy Ludiversum, to jest szansa, że w przyszłym roku również się tam wszyscy spotkamy.
My już nie możemy się doczekać. Tak. Zachęcamy do wsparcia.
Tak. Tyle z naszej strony. A, tyle z naszej strony. Ta najlepsza.
Ocena.
Mm, tak to jest.
Mm, no właśnie.
Mm, tak.
<laughs>
Jak się nazywał ten Niemiec, co wszystko chował? Alzheimer.
Patrz, jeszcze pamiętasz.
Dobrze. Tak, jeszcze pamiętam. Dobrze. Ocena. Fajnie. Nie ocena kampanii, tylko ocena Esów Floresów. Dobrze. Wszystkie cztery gry praktycznie już ograne wszerz i wzdłuż. E, ocena w naszym przypadku Esy Floresy otrzymują ocenę pięć. Tak, jest to jedna z dwóch gier, które nam się podobały bardziej z całej, z całej tej czwórki i z czystym sumieniem na taką ocenę ta gra zasłużyła.
Dokładnie. Polecamy, spróbujcie, ocencie sami.
Tak. I teraz chyba się już możemy pożegnać, o ile o niczym nie zapomnieliśmy. Tak, chyba wszystko.
Chyba wszystko.
Dobra. To dziękujemy Wam bardzo za uwagę i zapraszamy na nasze kolejne filmy.
Na razie.
Cześć.
Tak.